Psychiatria.pl. Zespół Delbrucka. Po czym rozpoznać mitomana? Zespół Delbrucka nazywany jest inaczej mitomanią, pseudologią oraz kłamstwem patologicznym. Jest to patologiczna zdolność do kłamania, wprowadzania innych osób w błąd, zmyślania czy zatajania prawdy. Osoby chore przedstawiają historie, które tak naprawdę nigdy nie miały miejsca. Ukazują się w nich jako osoby uczciwe, przyjaźnie nastawione do świata oraz innych osób. Zespół Delbrucka to patologiczna zdolność do wprowadzania innych osób w błąd, kłamania, przeinaczania faktów, opowiadania zmyślonych historii przy jednoczesnym stawianiu własnej osoby w bardzo.
Czyli Natanek? Wiesz co, no nie ukrywajmy, że tak, bo Natanek to jest spoko ksiądz.
Przyczyny mitomanii. Przyczyny mitomanii cały czas są poszukiwane. Kłamstwo patologiczne może być następstwem przebytych chorób organicznych mózgu. Mowa tutaj na przykład o zapaleniach, urazach bądź uszkodzeniach. Wymieniane są także wrodzone właściwości psychopatyczne osoby chorej. Niektórzy pacjenci poprzez kłamstwo patologiczne chcą zwrócić na siebie uwagę, przez to czują się dowartościowani i pewni siebie.
Są tacy faceci, którzy chyba nigdy w życiu mnie nie poruchają i dlatego są źli, wiesz? Takie mam przynajmniej czasami wrażenie, jak tak słucham opinii innych mężczyzn na temat tych mężczyzn, co o mnie gadają. Bo dziewczyny zwykle nic nie gadają. To
Jestem kobietą, a i tak najwięcej przykrości sprawiają mi inne kobiety. Kobiety bardzo często mi mówią, że wyglądam jak kościotrup, że wyglądam jak chuderlak, że powinnam powiększyć sobie usta, że powinnam bardziej się malować, że powinnam ściąć, wydłużyć, jakkolwiek inaczej zmienić swój wygląd. To kobiety najczęściej mi mówią, że jestem brzydka, że jestem głupia i że jestem taka, siaka i owaka. Nawet nie będę tu przytaczać tych wulgarnych słów. Zauważyłam, że kobiety zazdrości są w stanie urągać drugiej kobiecie.
Duża ilość mitomanów kłamie tylko po to, by skrzywdzić inne osoby, przedstawić je w bardzo złym świetle, a także zaszkodzić im w życiu osobistym oraz zawodowym.
A tak to ostatni raz, kiedy z nim się widziałam przed wrześniem, to był maj. Także ale mi to często spotkania. My na co dzień nawet nie gadamy przez telefon czy coś, jak już to raz za kiedy, tak po prostu, żeby zrobić taką aktualizację informacji, ale to właśnie nie jest takie wchodzenie w prywatność.
Przymierzałam, po prostu je w domu dopiero założyłam i są idealne. Także szanowanie się kontra zakładanie krótkich.
Może swoje ciało odkrywać, mnie to dosyć nie interesuje. Ja tu raczej daję dobry przykład, żeby ja...
Ja znam wiele dziewczyn, które szanują swoje ciało i nie założą takich krótkich koszulek.
Jeśli ktoś szanuje swoje ciało, to nie będzie chciał go pokazywać wszem i wobec, przynajmniej na ulicy.
Kanajka, najka. Och, ludzie, zaraz mi dupa wyskoczy na wierzch. Będzie wstyd. Takie sukienki właśnie są kłopotliwe, ja wam powiem. Podjęłam decyzję pod wpływem emocji.
U dorosłych zespół Delbrucka dość trudno zdiagnozować. Pacjentom udaje się opowiadać różne nieprawdziwe historie. Może to prowadzić do uzależnienia psychicznego. Jednak z czasem są oni rozpoznani przez
W rzeczywistości, jeśli wasze dzieci oglądają jej filmy, to będą przez Najkę seksualizowane.
A moja dziura między nogami.
Dowiedzą się, że nie ma nic złego w tym, jeśli dziewczyna co chwilę zmienia chłopaków, z którymi wymienia płyny ustrojowe.
Porozmawiamy sobie o takich moich byłych.
Samotna Najka poznaje miłość życia. Publikuje filmy, w których występuje z nowym partnerem. Przytulanki, macanki, wzajemne wsadzanie sobie języków w usta. Najka, jak przystało na neurotyczną kobietę, oczernia swoich byłych partnerów, bojąc się przy tym konfrontacji. Nieustannie mówi o seksie, poucza o skromnym ubiorze, mówi o przyzwoitości, ale nieprzyzwoicie dzieli się intymnymi chwilami. Twierdzi, że nie używa wulgaryzmów, ale to kłamstwo, bo klnie.
Żal, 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 dupę ściska.
Rzygać się od was chce. Ja wam tu tyle pokazuję, karaczany jedne. Pierdziele.
Ludzie, zaraz mi dupa wyskoczy na wierzch. Będzie wstyd.
W większości przypadków mitomani to osoby o bardzo rozchwianej psychice, które za wszelką cenę chcą znajdować się w centrum zainteresowania.
Jakieś screeny, gdzie ja coś kiedyś powiedziałam, że znam swojego mężczyznę w strefie łóżkowej i chodzi o to, że strefa łóżkowa to tak naprawdę dla mnie ma znaczenie takie, że przecież czasami się leży z mężczyzną w łóżku, ogląda się jakieś właśnie filmy i właśnie praktykuje się pocałunki, przytulanie i w ogóle jakieś takie mizianie i nie chodzi o żadne kwestie właśnie łóżkowe takie stricte, jeśli to, co macie na myśli, to, co ona ma na myśli, czyli że o, od razu seks. Absolutnie nie.